Piątą odsłoną akcji artystycznej realizowanej w ramach cyklu Krystalizacja Przestrzeni w różnych miejscach na całym świecie przez artystkę panią Lidię Ogorzelec, którą witam serdecznie i dziękuję jednocześnie za to, co nam tu narobiła.
Ladies and gentlemen, today we are unveiling uh, this artistic installation, uh, which is uh, one hundred and fifth uh, of the cycle um, called the Spectre, Spectrum of uh, Middle Ages. Um, its, com its common title, uh, title of the, the uh, series is uh, The Crystallization of Space, and we have a pleasure to welcome here uh, Miz Ludwika Ogorzelec, uh, uh, who is the creator of this artistic work.
Po raz drugi jest mi również miło powitać gościa specjalnego, marszałka seniora Sejmu Rzeczpospolitej, pana Kornela Morawieckiego.
Let me welcome again uh, the Marshal Senior of the Polish Parliament, Mister Kornel Morawiecki.
Jego obecność tutaj związana jest głównie z przyjaźnią z artystką, z panią Ogorzelec, z czasów jeszcze działania dawno temu w strukturach Solidarności Walczącej.
And his presence today um, has a lot to do with uh, his friendship with the artist, um, with whom they, they together uh, took part in Polish uh, uh, political dissident movement in the communist times.
Witam bardzo serdecznie i zapraszam pana marszałka do powiedzenia paru słów.
I would like to ask uh, Mister Marshal Senior to speak um, a few words at the opening of the exhibition.
No ja czuję się onieśmielony na tym wspaniałym zamku, mając tą przeszłość i przyszłość przed sobą, bo mogę mówić o Ludce, o pani Ogorzelec, jako człowieku, który walczył o Polskę, który był oddany sprawie niepodległości, wolności i solidarności. Ale chcę powiedzieć o niej jako o artyście, jako o kimś, kto zmienia świat, bo artyści otwierają nam nowe spojrzenia na przestrzeń, na obszary, gdzie kryje się tajemnica. Ludka nie jest do końca rzeźbiarką. Ona nie tworzy w materii. Ona tworzy w przestrzeni. Jak ją nazwać? Na pewno przybliża nas do tej tajemnicy, jaką jest Bóg. Bardzo Ci, Ludka, dziękujemy za to.
Um, Mister Marshal Senior uh, has said that uh, he's uh, a little bit intimidated by this uh, uh, space today, uh, with its uh, past um, and, and future combined. Uh, and he also mentioned that uh, mm, Mister Missus Ludwika Ogorzelec uh, is a special uh, type of artist because she uses the space uh, for, for, the, for her works. Uh, and this space, um, in her artistic interpretation, um, brings us closer to the great mystery, the mystery of God, perhaps.
Dziękuję panu, panu marszałkowi. Proszę Państwa, z ramienia Muzeum Zamkowego kuratorem krystalizacji naszej jest pani Ewa Witkowicz-Pałka, której bardzo serdecznie dziękuję za opiekę nad artystką i nad powstającym dziełem.
On behalf of uh, Malbork Castle Museum, the curator of this uh, artistic installation uh, is Missus Um, Ewa uh, Pałka-Witkowicz, um, whom I'd like to, um, to thank uh, heartfully for, for her uh, for, um, special uh, protection of this artist and her support.
Za pomoc w realizacji przedsięwzięcia dziękuję serdecznie ekipie technicznej pod kierunkiem Janusza Orłowskiego.
I would also like to thank our technical crew, um, with Mister Uh, Janusz Orłowski, uh, who also took part um, in the execution of this, of this work.
Bardzo proszę o parę słów wprowadzenia panią Ewę Witkowicz-Pałkę.
And I'd like to ask the curator of this installation to say a few words about it.
Dzień dobry Państwu.
Good afternoon, ladies and gentlemen.
Ludwika Ogorzelec urodziła się w nadodrzańskiej Chobieni. Jest absolwentką Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu, absolwentką Wydziału Rzeźby, którą studiowała pod okiem w pracowni Leona Podsiadło w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku